Cześć chłopaki. Tą grę na pewno z was każdy kojarzy, na pewno każdy grał i na pewno każdy pamięta. No jak dla mnie to klasyk i jest nawet dobry do pogrania dzisiaj. No dzisiaj odkryłem, dzisiaj, no już jakiś czas temu udało mi się coś znaleźć w internecie. Mam teraz bardzo dużo czasu na szperanie w necie. I znalazłem coś fajnego i właśnie zaraz wam pokażę. Ale chciałem dla kontekstu puścić chociaż trochę staroci, bo to jest bardzo podobne. To ktoś się bardzo inspirował albo wręcz skopiował, splagiatował, chociaż to jest bardziej inspiracja. W każdym razie mamy tu kontrę zwykłą. Mamy tu kontrę zwykłą. No i tu mamy następcę tamtej kontry, Super Kontra. Czyli właściwie Kontra 2 można by powiedzieć. Według mnie równie dobra. Tutaj akcja nawet szybciej się rozwija. Chociaż bardziej lubię pierwszą, to ta po prostu pod żadnym względem pierwszej nie ustępuje. Jest równie dobra według mnie. Ja po prostu mam większą nostalgię do pierwszej części. Ale według mnie ta jest równie dobra. <clears throat> Chodzi o to po prostu, że tą grę właśnie, co chcę wam pokazać, to chyba właśnie oparto w dużej mierze na obu tych kontrach tak samo. Nawet muzycznie, bo kurde, ta muzyka też to jest taka, że podnosi trochę adrenalinę i tak fajnie skomponowana jest. I przyjemnie się w to gra, nawet dzisiaj. Zróbcie sobie challenge kiedyś i spróbujcie ukończyć kontrę na jednym życiu. Polecam. Jak byłem gówniarz, to bez problemu mi wychodziło, ale teraz to trzeba ćwiczyć. Już nie ten sam refleks co kiedyś. <laughs> W każdym razie. I tak mamy pierwszego bossa. Ciekawe, czy mi się uda bez straty życia.
Udało się. Już mi się przesunęło wszystko. W każdym razie to by było to kontra. A tu mamy coś takiego. Iron Meat. <laughs> Nazwa jest <laughs> cokolwiek dziwna. Żelazne mięso. <laughs> No ale no według mnie to jest kurde <laughs> inspiracja kontrą jest tutaj. Zaraz zresztą zobaczycie. A i ma bardzo dobrą muzykę. Nawet po polsku jest, proszę bardzo. Mogłem wziąć poziom niski, bo gra jest bardzo, bardzo trudna. Pomijam filmik. Tak samo znajdźki sobie lecą w powietrzu i potem można sobie właśnie zestrzelić i sobie je podnieść. Ale gra jest bardzo trudna. Ale muzykę ma <laughs> super. I akcja też jest bardzo wartka. No właśnie zginąłem. Giniesz, to tracisz bronię, musisz od nowa wszystko. No teraz sobie zdobyłem jakieś gówno, że pociski ze mnie wypadają. No SK. SK jest taka jak w starej kontrze. No właśnie, już znowu zginąłem. Gra nie jest łatwa, nie? Tutaj przejść na jednym życiu to by był, kurde, naprawdę... Ale to jest jeszcze poziom normalny, to już nie mówię nawet... To już nawet nie mówię na trudnym. Już nawet biegnę, żeby wszystkich nie zabijać, bo to by było za dużo. Bo właśnie wybór broni jest bardzo bogaty. <laughs> No nawet tam ludziki ci rzucają <laughs> dodatkowo te opancerzenie, czy co tam. I mimo tego wszystkiego i tak jest bardzo trudno. A, laser. Mamy bossa.
No nie udało mi się. Ale zginął. Mam jeszcze 13 żyć. No tutaj specjalnie tych żyć jest więcej, bo gra jest bardzo trudna. Przynajmniej dla mnie. Się położyć nie mogę. Nie wiem, czy lepiej na analogu, czy na krzyżaku grać. Tam w stare gry się grało na krzyżaku, bo nawet analogów nie było w tamtych <laughs> czasach. Znowu wyłapałem kuleczkę. Proszę bardzo. No, granatnik. <laughs> Dobra, zaraz włączymy rundę drugą, jak mi się uda dojść. Już nie będę was zanudzał. Runda druga. Podnosi się tylko do góry, chyba nie można zeskoczyć na dół, chociaż nie wiem, nie próbowałem. No nie mogę wskoczyć teraz. Ale gra jest krwawa i szalona. Ale gra się naprawdę przyjemnie. Widać, że zrobiono z serduchem. I mamy pierwszego bossa. No jeszcze tej broni wcześniej nie miałem. Zabite. Aha, to z sufitu coś będzie spadać na mnie teraz. Udało się. I wszędzie ta krew i ten gore. <laughs> No i pierwszy leży. Nie można nawet nikogo dotknąć, po prostu od razu giniesz i koniec. W starej kontrze zresztą też tak było. Tylko dotknąłeś od razu po tobie.
Jak te wybuchy, te efekty cząsteczkowe, po prostu. <laughs> No i mamy bossa. Z S-ką, jak to mówią, zawsze łatwiej. Kontra tylko S-ką. <laughs> Spreadshotem. Ups, no i po spreadshocie. Dało się. <laughs> Także gorąco polecam. Iron Meat. <laughs> Tu jeszcze dla Goździka mam coś. Może kojarzysz taką grę jak Kung Fu Mario? Albo Mario Kung Fu? To się ostatnio dowiedziałem, że Mario Kung Fu to podróba, a to jest oryginał. I to się nazywa Jackie Chan. <laughs> Po prostu model postaci jest inny, ale gra jest taka sama. Też są żabki. <laughs> Ale jest dużo trudniejsza, bo jest więcej wrogów w innych miejscach. Niektóre modele postaci wrogów też są inne. I na pewno tych ruchów, co wypadają z tych żabek, jest mniej. Jest to ograniczone. Wcześniej było tak, że było z 99 albo więcej. A teraz tylko 7 albo mniej więcej. Ale na pewno nie tak dużo jak w tamtej podróbie z Mario. <laughs> Już skucha. Ta gra też ma świetną muzykę. O, runda bonusowa. Także takie jaja. No ale wcześniej w tamtych czasach wszystko podrabiali pod Mario, bo Mario po prostu był popularny. <laughs> To tyle ode mnie. Na razie.